No to siemaneczko!
Hej!
Witamy was już teraz.
Po tygodniowej przerwie z zombiakami,
Tak jest, witamy was już na rozgryweczce.
więc wam pokażemy, nie będziemy przedłużać, bawcie się świetnie.
Myślę, że, że będziecie się tak dobrze sobie bawić jak i my. <laughs> Jeszcze tylko tak woli przypomnienia, my będziemy korzystać z instrukcji.
Może już nie tyle co wcześniej, ale
Tak, ale będziemy, no bo naprawdę ta gra troszeczkę jest skomplikowana, a jest wymagająca, tak jest.
jest wymagająca. To daję od razu. E, zaczniemy rozgrywkę od e, jak gdyby podstaw, czyli rozmieszczenia wszystkiego, co nam jest potrzebne na planszy. I tutaj mamy e, pomoc od autorów, e, ilość żetonów na każdym polu na, w mieście, ile może być y, takich znajdziek w jednym, co nam ogranicza y, jak gdyby ilość manewrów, ilość y, zabranych przedmiotów i kombinowania, które przedmioty wziąć, żeby potem można było...
Tak jest. Tak jest. Jasne. I gdzie wylądować, w której lokacji tam w mieście, żeby sobie odpowiednie produkty dobrać.
Tak, no tak, tak. Y, I my tutaj mamy,
Jeszcze przypomnę, jeszcze przypomnę, że każdy z graczy ma taką podpowiadajkę prywatną. To jest e, dana tura, jak to e, powoli, krok po kroku idzie.
co tam robimy.
Z tego też będziemy korzystać, naprawdę warto korzystać z tego, bo tak jest.
Warto. Pomaga, pomaga.
I, i tak jak tu,
Nie zapomina się o niektórych rzeczach.
tak jak tu widzicie, jest dzień e, tak jakby ludzi, którzy, którzy są tam działania ludzi, a tutaj mamy już atak zombiaków, no i ta atak, atak hordy oczywiście, który też
Który występuje w piątej, dziesiątej i piętnastej turze.
tak jest.
Ja na szybko tylko przeczytam, żebyście wiedzieli, ile, po ile rzeczy mamy na danej lokacji w mieście, więc tak, chlebki.
Mhm.
Chlebki mamy tylko w minimarkecie w ilości siedem, na stacji paliw trzy i tak samo w aptece też są trzy.
Tak jak widzicie tutaj, nie?
Paliwa mamy tak, w komisariacie trzy, na stacji paliw wiadomo, no to bo stacja paliw no to jest siedem, no apteka tego jest trzy.
Tak jest, najwięcej.
Skąd paliwo w aptece? Okej, nieważne, nie wnikajmy. E...
Co tam sobie zarzy- zarzucają?
<laughs>
Nie nasz problem.
I teraz tak, apteczki, czyli czerwony plusik w komisariacie i w minimarkecie są po trzy sztuki, w aptece wiadomo siedem. No i teraz granaty, no najwięcej jest ich siedem w komisariacie, a po trzy na minimarkecie i na stacji paliw.
Tak jest. Tak jest.
Chociaż benzyna i granaty na stacji paliw to jest bardzo, bardzo złe połączenie.
Tak. Do rozgrywki będzie nam potrzebna kostka,
I znacznik tego, który rzuca cały czas pierwszy w turze.
który... Tak jest.
No, właściwie to, to jest pierwsza kwestia sporna, o którą żeśmy się powadzili na sam początek, choć się powadzili, yy, podyskutowaliśmy sobie trochę.
Tak. No, bo nie wiedzieliśmy.
Dobrze, że mnie nie widać, nie? Dobrze, że nie widać.
<laughs>
Yy, I stwierdziliśmy tak, w zasadach pisze, że najmłodszy, przeci- najmłodszy gracz jest zawsze tym pierwszym prowadzącym, on zawsze rzuca, ale stwierdziliśmy, że no, siłą rzeczy, no Adaś jest starszy, ja jestem młodszy, to no nie może być tak, że ja cały czas mam ten żeton, zamieniamy się co turę.
Tak jest sprawiedliwiej.
Jest ciekawiej. Tak.
To co, nie przeciągajmy może.
Nie przeciągajmy dalej. Na sam początek gry każdy gracz zaczyna z jednym, jednym hipkiem i jednym ludźkiem i dziesięcioma punktami, które może wydać na przedmioty, produkty, które mamy dostępne w tej grze.
Czyli z ludźkiem, nie? Widzicie tutaj? Tutaj jest takie są znaczniki, na których e, ustawiamy swoje hipki. Pod spodem, e, jak widzicie, są e, cyfry. Z biegiem gry zobaczycie, na czym to tam polega.
Przy pełnej ilości to jest tak.
Dokładnie.
Ale ja ich ściągam, bo oni jeszcze, jeszcze to nie dotrą.
Stawiamy pierwszego naszego ludźka na pierwszym miejscu z lewej strony.
Na pierwszym miejscu. I teraz dociągamy każdy po dwie karty z znalezisk. Raz. Bierz.
Raz.
Dwa.
I raz. I przestań nam nie krzyczeć, będę jąkał. Nie pokazujemy tych kart.
A, a, a się i, i, i jąkaj.
Nie pokazujemy tych kart oczywiście swojemu przeciwnikowi.
Bo mógłby się zdenerwować, że <laughs> mam lepsze karty niż on. Ha, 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 bo mam.
W tych kartach znalezisk są tak zwane karty pułapek. One są oznaczone odpowiednimi ikonkami.
No taką pułapką, jak to na niedźwiedzie bywało na brązowym tle.
Jak dokładnie, takim wnykiem, nie?
O! I po nuzi.
I te karty mamy przy sobie, z nich będziemy korzystać podczas gry.
I najlepsze jest to, że karty znalezis- kartami znaleziskami możemy zagrać w każdym momencie.
Tak, i na przykład ten, co prowadzi e, rozgrywkę, on musi na koniec e, tak zwanej e, przebudzenia, bo to jest tak, tak zwana tura przebudzenia, e, musi zapytać, czy wszyscy już sobie tam zażyczyli i zagrali swoimi tam pułapkami i kartami znalezisk.
Mhm. Swojej tury czy zapytać. Tak. O, nawet tutaj mamy na tej naszej małej zgapie pierwszy punkt, pobudka, to jest taki pierwszy punkt dnia.
Tak.
Jest to przesunięcie znacznika na torze czasu, czyli tu mamy tor czasu. I y, wyłożenie kart wydarzeń. Karty wydarzeń, to za chwilę powiemy, co to jest. Użycie kart pułapek, czyli to, co Adaś przed chwileczką powiedział.
Dobra, rozdzielmy może to, co każdy...
Te, te dziesięć punktów, które jest na samym początku do rozdzielenia.
Yy... Tak.
I teraz sprawa wygląda tak. Każdy znacznik, oprócz beczek, yy, nie, oprócz ludzi, przepraszam, każdy znacznik, czyli granaty, chlebki, paliwo, apteczki i beczki są warte jeden punkt.
To jeden punkt. Oprócz... Tak. To jeden punkt.
My, bo człowiek jest warty, tak.
Człowiek dwa punkty. Bo można sobie dobrać oczywiście nie tylko same przedmioty. Do, na początek można dobrać sobie człowieka, wtedy startujemy na przykład z dwójką ludzi albo z trójką, jak ktoś woli, ale wtedy mamy ograniczone e, tutaj nasze obronność naszego miejsca, w którym się znajdujemy.
Albo z trójką, jak ktoś woli. Tak.
To co? Dobieraj pierwszy.
To co? No to ja dobieram pierwszy. Mam dziesięć punktów, więc zrobimy tak, bo dostałem jedną pewną fajną kartę, więc mogę sobie z punktami teraz poszaleć.
Szalej, szalej, maleńki.
Ależ oczywiście, że będę. I wezmę sobie tak, cztery beczki. Mam cztery beczki. I teraz beczki rozmieszczam. Dwa, trzy i cztery. Wyobraźcie sobie, że rysunki beczek na planszy z rysunkami beczek na tych naszych żetonikach się pokrywają.
Tak jest.
Fajnie to wygląda, naprawdę. Rewelka.
Świetnie to zrobiono, naprawdę graficznie.
Czad. Czad i maliny.
No, tutaj jeszcze fajnie widać, bo tutaj mamy podpowiedzi, e, jakie są tury, co, gdzie. Także no, gra jest przejrzysta, naprawdę jest przejrzyście.
Tak. Wszystko jest pokazane tak, że można po dwukrotnym przeczytaniu instrukcji śmiało śmigać.
Tak, jak najbardziej. Co prawda jest skomplikowana, ale skomplikowane jest naprawdę rozegranie kilku partii, bo później tak jest.
A potem już leci.
Czyli już...
No, czyli co? Czyli ja wydałem z dziesięciu cztery, bo sobie wziąłem cztery beczki. Czyli sobie wezmę jeszcze ludzia jednego dodatkowo, bo mogę, czyli mam już sześć.
Mhm.
Zostały mi się jeszcze cztery. I w tym momencie tak, wezmę sobie jedno paliwko. Zostały mi się trzy. Paliwo kładę od razu na samochodzie. Dlaczego kładę od razu na samochodzie? Bo paliwo jest nam niezbędne, żeby wyruszyć pojazdem do miasta.
Tak jest.
To jest coś takiego.
Jeszcze można później z paliwka robić też fajne pułapki, ale to zobaczycie.
Mhm.
Zobaczycie, jak to, jak to będzie wyglądało w praktyce.
Wezmę sobie dwa granaciki, czyli już mi zostanie tylko jeden punkt. I tutaj na samym środku każdej z planszy, tak jak pokazuję, jest magazyn.
Mhm.
Czyli
Pokażę tego, że tutaj.
tak, tak. Ja tu kładę i tutaj na każdym jest taka szósteczka, że on ma, ten magazyn ma pojemność tylko sześć.
Tylko sześć.
sześć żetonów można tutaj położyć, czyli tych sześć produktów. I został mi się ten jeden punkcik, to ja sobie za ten jeden punkcik wezmę o, jeden chlebek, go położę tutaj w magazynie, niech on sobie leży, bo chleby są bardzo potrzebne, no bo trzeba żywić swoich, bo oni jednak nie mogą nie jeść, no taka jest zasada.
Tak. Tak jest. Bez jedzenia nie funkcjonuje człowiek, więc niestety musimy papać.
Tak.
No to teraz jeszcze ja sobie dobiorę.
To sobie dobieraj.
Dwa, cztery, sześć. Pyk.
No ale zaszalał.
Pyk.
Ciach. No to mam już sześć, zostały mi cztery, czyli paliwko jak najbardziej.
Ale skąd ty bierzesz to paliwo?
Przepraszam, no, bo żeś se przygarnął to i myślisz, że wszystko ci wolno.
No masz paliwo.
Yy, to mam siedem, jedno leczenie,
I dwa granaty.
jeden granat, jeden chlebek.
No, my tak sobie pomagamy, bo jest o wiele łatwiej. Im więcej ręce, rąk nad stołem, tym większa zabawa.
Tak jest.
Bo potem nie wiadomo, gdzie po, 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 poginęły żetony.
Czyli tak, mamy już porozmieszczane nasze takie y, pierwsze rzeczy, które żeśmy mieli y, zdobywając jednego człowieczka.
<laughs> Tak. Więc
Teraz losujemy, kto będzie tym najmłodszym.
na pierwszą turę.
Tak jest.
Więc ja rzucam K cztery, u góry patrzę, jest dwójeczka, teraz ty rzucasz.
Jest dwójeczka. Teraz ja.
I mamy jedyneczkę, czyli ja jestem ten najmłodszy, wygrałem.
Ja.
No rzucaliśmy kostką, kto będzie miał wyższy wynik, żeby być najmłodszym. Więc skończ mi kurde tutaj sapać.
Najmłodszy wynik, czyli jedynka, no ludzie.
Ale mi, my się bijemy o to, kto jest najmłodszy.
Ale ja się z tobą nie mam ochoty bić. Dobra, graj.
Wygrałem?
Masz, masz, proszę cię bardzo.
Wygrałem. Dziękuję.
Na zdrówko.
No.
<laughs>
Więc teraz tak. Biorę w dłoń moją podpowiadajkę i pobudka.
Dociąga dwie karty.
A, no tak.
Wydarzeń.
Wyłożenie kart wydarzeń. Czyli mamy raz, mamy dwa. I jedną z tych dwóch kart, tak jak tutaj widzicie na tym polu, są dwie karty. Jedna jasno-niebieska, druga ciemno-niebieska.
Jedna get out.
Dokładnie, jedna.
Wypala i tyle. Nie ma, nie ma co się tam rozwodzić, po prostu dwie dociągamy, jedną wyrzucamy, tak jak było to w tamtych zombiakach po prostu. Tylko że tą zagrywamy tutaj na środek, żeby komuś dopiec lub sobie. <laughs> Bo niestety te karty działają na wszystkich graczy.
Ta, i taka, tu chodzi z tymi wydarzeniami na takiej zasadzie, że ja wyrzucam w jakiej kolejności chcę. No teraz mam jedną kartę, przy dwóch kartach to wtedy jest zabawa. I w momencie, kiedy wyrzucam takie zdarzenie, najpierw ja je wykonuję, potem wykonuje je każdy kolejny gracz. Więc yy, na początek wyrzucę niespokojną okolicę. W tej turze nikt nie może jechać do miasta i iść na zwiady, czyli jesteśmy jak gdyby zamknięci na własnym podwórku i musimy działać yy, wewnątrz własnych murów.
Tak jest.
A tym teraz bardziej zapytam, czy wszystkie pułapki zostały zrobione, wszystkie karty zagrane, bo u mnie jedna nie.
Tak, jak najbardziej. U mnie jak najbardziej tak, wszystko było.
Bo u mnie jedna nie, bo ja sobie zagram taką kartą beczki,
Ale to nie jest pułapka i nie możesz nią zagrać.
ale to jest karta, którą mogę zagrać w każdym momencie.
No nie.
No tak.
No zobacz.
Aha. A no tak.
Użycie kart, tylko pułapek.
No to później.
A to później się faktycznie robi.
No.
No. Dobra, więc przypominajka z powrotem.
<laughs>
No nie mamy pułapek. Masz pułapki?
Nie mam, teraz planujemy dzień po prostu.
No to planujemy dzień. No to teraz ja mogę użyć tej karty, jak planujemy dzień.
Teraz możesz użyć tą kartę.
A, popatrz, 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 no.
Jak najbardziej teraz możesz.
No to teraz e, ja planuję jako pierwszy swój dzień, czyli planuję robotę swoim ziomkom, ludkom.
Ludkom, tak jest.
I zagrywam tą jedną kartą, którą chciałem zagrać wcześniej, czyli beczki, beczki, beczki. A beczki, beczki oznaczają to, że zapełniam sobie jedną barykadę wszystkimi beczkami.
Tak jest.
I robię to niezwłocznie, bo
No bo to jest przydatne, jak najbardziej, bo zombiaki nie przechodzą przez beczki tak sobie bezkarnie, także
no tak. I robimy raz, dwa i trzy. I teraz tak. Yy, przydzielam zadania robocze. Więc ten sobie tutaj stanie i będzie robił dwa chlebki. Tu są mm, jak gdyby takie dwa miejsca do produkcji jedzenia, a trzecie miejsce też związane z jedzeniem jest do podwojenia jego produkcji.
tak. Tak jest.
Yy, tak jak będziecie wida-, widzieć, yy, tu jest miejsce dla hipka, który wyprodukuje dwa chlebki, obok jest miejsce dla człowieka, który wyprodukuje tylko jeden, a tutaj nad magazynem jest miejsce dla człowieka, który tę produkcję...
Mhm. To jest tak zwana kuchnia, nie?
Kuchnia, tak, podwaja, podwaja produkcję.
Tak, u, u mnie to akurat jest taki stół jakby biesiadny, a u Arta jest taki, dokładnie taka budka z hot dogami, czyli można sobie po prostu e, dobrać, e, e, podwoić to jedzenie razy dwa.
A u mnie to jest y, budka z hot dogami. Mhm. I stawiam sobie człowieczka na miejscu, żeby mi stworzył jedną beczkę. Bo każda plansza ma takie miejsca, gdzie tworzymy beczki, u Adasia jest to, tworzymy paliwo i granaty, jedzenie i jest tak zwany szpital, z lazaret, no i właśnie laboratorium z miejscem na tworzenie lekarstw.
Tak. Tutaj. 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 Lazaret, różnie to nazywają. Tak jest. Do tego zauważcie, że po rogach są takie jakby wieżyczki strażnicze czy coś takiego i na nich mają symbole granatów. Czyli to są takie wieżyczki, w których e, możemy uzbroić je i one nam pomagają przy ataku zombie.
Tak.
Zobaczycie, zobaczycie, to przydaje się, jak najbardziej się przydaje.
Przy, przy barykadach też mamy miejsce dla ludzi, żeby oni tam stali, ale właśnie to miejsce na barykadzie trzeba obstawić w momencie, kiedy planujemy dzień.
Mhm. Tak, to tylko i wyłącznie. Później już tylko e, możemy się przyglądać, jak wcinają nas zombiaki. To teraz jeszcze ja zaplanuję swoje.
Aha. Planuj.
E, do miasta nie można jechać, bo ogranicza nam ta karta, więc ja sobie e, wyprodukuję jedzonko razy dwa.
Więc nam dzień planowania się skończył.
Tak jest. Po planowaniu dnia. E,
Wykonujemy zadania zaplanowane i to w tej odpowiedniej kolejności.
tak jest. Kolejność musimy zachowywać, bo to jest bardzo ważna rzecz.
Tak. I pierwsze co mamy, pierwszą kolejność, ale niestety ja zablokowałem możliwość wyjazdu do miasta, więc omijamy tego.
Wyjazd do miasta. Tak jest. Tak samo nie poruszymy nasz zwiat, też nic w tym kontekście nie będziemy mogli zrobić.
Tak samo zwiadu.
Czyli mamy teraz produkcję.
Czyli w tym momencie produkujemy tyle, ile uznaliśmy na produkcję.
Tak jest. Czyli na przykład
Tam, gdzie postawiliśmy hipka, tam nam produkuje.
ja produkuję tylko jedzonko, czyli dobieram sobie dwa chlebki i dodaję je do magazynu.
No tak samo jak ja. I, i hipek, hipek. Ludź od razu.
Wraca na pierwszą pozycję z lewej strony. Jeszcze tylko tak,
Dlaczego to jest ważne? Bo to określa już, że on skończył pracować i jak gdyby wypatruje zombiaków.
tak jest. Zauważcie jeszcze jedno, tutaj w magazynie nie może być więcej niż sześć. Jeżeli będzie więcej niż sześć, musicie je spożytkować, czyli na przykład y, uzbroić swoje y, barykady, y, a jeżeli nie macie takiej możliwości, niestety któryś z tych musi wylądować y, w śmietniku.
Beczki. No w puli ogólnej.
W puli ogólnej, dokładnie. Czyli tak. E,
No dalej jeszcze produkcja. Ty sobie wyprodukowałeś dwa chleby, ja wyprodukowałem dwa chleby i ja produkowałem jeszcze jedną beczkę.
tak jest. Mhm.
Więc ten hipek, który produkował beczkę, wraca tu. Ja dostaję beczkę.
Ale
Moment. Ja ją wystawiam i teraz jest dopiero.
no właśnie o to mi chodziło.
No. I teraz jest ale.
No.
Bo każda produkcja, oprócz produkcji chleba,
Przyciąga zombiaki.
przyciąga zombiaki.
Czyli jeżeli wyprodukujemy granat, wyprodukujemy beczkę, wyprodukujemy paliwko czy yy, leki, one przyciągają zombiaki.
Mm. Więc ja mam tutaj zombiaka i on mi przyszedł pod barykadę, bo usłyszał, że beczkę czaskali. Przyszedł zobaczyć, co się dzieje.
Pamiętajcie, że zombiaki y, musimy układać y, równomiernie. Czyli mamy trzy y, barykady i jeżeli dochodzą do nas y, zombiaki, nie możemy je ustawić sobie tak, że na przykład tu mamy osiem, a tutaj jednego, tylko musimy y, dać je
Po kolei.
po kolei.
Że przy każdej barykadzie fajnie będzie, jak będzie dużo zombiaków i równo.
Tak, musi być równo. No, to pomaga nam, daje większe szanse. Dlaczego dołożyłeś te zombiaki? Może byś tak wytłumaczył naszym widzom.
Czekałem, aż się zapyta, bo nie chciałem powiedzieć, że faux pas.
No.
Wolałem dołożyć, żeby się zapytał.
<laughs>
E, Trochę się pośpieszyliśmy, bo w momencie, kiedy rozdajemy te dziesięć punktów na produkty, beczki i tak dalej, pod nasze barykady przychodzą zombiaki.
Tak jest.
Tu mam taką tabeleczkę, gdzie przy jednym człowieku, gdzie zaczynamy, przychodzą trzy zombiaki, przy dwóch ludziach, kiedy zaczynamy, czyli tak jak u mnie w przypadku, przychodzi tylko dwóch zombiaków. A dlaczego obaj teraz mamy po trzech? No bo ja wyprodukowałem beczkę
Tak, i dociągnął sobie yy, do tegoż tytułu.
tak.
Tak. Czyli tak, mamy yy, produkcję z głowy. Yy, teraz jeszcze mamy kolejny taki, walka na barykadach. Jeżeli mamy yy, wystawionych na przykład ludzi tutaj przy barykadach, możemy walczyć z zombiakami, tymi ludźmi.
Przy barykadach. A to wygląda tak, że zombiak nas nie trafia, my zabijamy zombiaka, jeden człowiek, jeden zginięty zombie i wszystko jest ok. Po zabiciu zombiaka człowiek wraca na ten tor ilości ludzi i czeka na swoją kolej dalej.
Tak jest. Ale że nie mamy ani, ani art, ani ja nie mam żadnych ludzi na barykadach, więc omijamy to.
Tak.
I teraz mamy mm, wyżywienie i leczenie.
Wyżywienie i leczenie. Ilu masz ludzi?
Jednego
Więc ile zjada chlebów?
sztukę. I on jest sprawny, gotowy do działania, bo jest najedzony.
Tak. U mnie to wygląda trochę gorzej, bo ja mam dwóch.
Jeżeli,
Gorzej. Lepiej, bo mam dwóch, mam więcej możliwości. Więc oni zjadają dwa chleby.
mhm. Jeżeli byśmy nie mieli na przykład chlebków, możemy też użyć yy, znacznika leczenia. Działa tak samo jak yy, chlebek.
Jak jedzenie.
Dokładnie. Ale
W momencie, kiedy nie damy mu jedzenia, ani nie damy mu lekarstwa, robi się chory człowiek, jest lekko ranny, tak to zostało określone, on stoi, ale stoi w lazarecie.
robi się chory, po prostu nie najedzony. Tak. Tak jest.
On nie może nic zrobić i nie jest brany pod uwagę w starciach.
Tak jest. I tylko to może go wyleczyć.
Albo chleb.
Albo chlebek.
A kiedy nie mamy ani tego, ani tego w następnej turze, kiedy on dalej leży w lazarecie, no on już, no teraz to już się potem już kładzie, bo już jest ciężko ranny i wtedy możemy go właśnie uleczyć tylko i wyłącznie lekarstwem.
Znaczy stoi. <laughs> Tak. No. Właśnie lekarstwo. No ale to, to zobaczycie.
Tak.
Tak, czyli mamy yy, wyżywienie i leczenie.
Mhm.
I teraz możemy uzbroić nasze siedziby. Czyli możemy porobić pułapki, możemy te właśnie e, wieżyczki nasze uzbroić swoimi granatami.
I to ja uzbrajam. Jedną wieżyczkę granatem, drugą wieżyczkę drugim granatem.
No ja sobie również dam e, jeden granat i na tym też zakończę.
I tyle.
E, po uzbrajaniu siedziby następuje noc.
A kiedy następuje noc, to wiemy, że zombiaki przychodzą.
Są bardziej aktywne.
Tak. I tym sposobem kończy się pierwsza tura pierwszego dnia, zaczyna się pierwsza tura pierwszej nocy.
Tak jest.
Zombiaki wychodzą i